Nie lubię siedzieć przez godzinne festiwale trailerów, czasem nawet wielogodzinne, dlatego zapraszam Was na krótkie podsumowanie zrobione przez Digital Trends. To na przykład jest gra na VR-a, która jest nazywana przez wielu klonem Tetrisa. No i ja w to nie zagram, bo nie sądzę, żeby takie latające rzeczy na ekranie mnie interesowały. Potem mamy jakąś dziewczynkę i gościa, który wygląda, jakby był w kostiumie typa z Dead Space'a. To raczej nie będzie horror. Bardziej taka gierka, gdzie się przebijacie przez multum wrogów, żeby odkryć tajemnicę, czemu ta dziewczynka tam się znajduje. Gra nazywa się Pragmata, wychodzi w 2026. To coś w ogóle do mnie nie przemawia. Nie wiem, jaki jest sens tej gry i raczej w nią nie zagram. Trochę tam wyglądało, jakby było wyrwane z gier From Software. Za to to może być interesujące, bo wielu graczy lubi gry z serii Silent Hill, a tutaj mamy jeszcze japońskie dziewczynki, więc <laughs> dwa razy bardziej może wam się ta gra spodobać. Ten obrót jest uroczy. Tak uroczo creepy. I wychodzi we wrześniu tego roku. Następnie mamy coś, co jest takim wannabe Blasphemous, powiedzmy. Bloodstained. Dla mnie to jest kompletnie skip. Wannabe Journey? Digimon Story. No, jeśli was interesuje Digimon, to możecie zagrać. Ta gra wygląda, jakby była wyjęta z jakiegoś RPG Makera. Czy czegoś w tym stylu. Powiedziałbym, że nie wiem, jaka jest grupa odbiorcza, ale jak sobie spojrzycie na tę grę, to się okazuje, że to jest Final Fantasy. <laughs> Także ludzie będą w to grali. Uch, w końcu najlepsza gra roku. To jest chyba gra twórcy Getting Over It with Bennett Foddy, coś takiego, gdzie kontrolujesz lewą, prawą rękę, lewą, prawą nogę innymi przyciskami. Przypominam, że zaczęło się od chleba. Baby Steps. Też w tym roku, też we wrześniu. To nie ma nic wspólnego, ale trochę mi przypomina tę mapkę z Expedition 33. Ciekawy styl, taki trochę niedokończony. Nie wiem, czy to jest celowe. Pewnie tak, Hirogami. Albo im brakło budżetu. No i w końcu, dobra, mamy to. Mamy grę roku. Ojej, <laughs> mamy grę roku. Pac-Man grający w golfa.
Na to czekaliście? Sony wraca. Zdecydowanie. Wszystko wychodzi we wrześniu. Jeszcze jeden Blasphemous. Tym bardziej, jeszcze bardziej bliski temu stylowi. I co, powiem, że nikt w to nie gra i się okaże, że to jest jakieś sławne IP, co? Co to jest za IP? Ninja Gaiden. Proszę bardzo. Powiedziałem i było. To mi wygląda na chillową gierkę. Jak jeszcze dorzucą ładną muzyczkę, to to będzie taka gierka, że wspinasz się powoli, chillujesz, patrzysz na te widoczki i tak dalej. Kurde, to może być fajne. Stare wersje Mortal Kombat? Tak, sprzedajmy Mortal Kombat jeszcze raz. Bo wiemy, że nasze najnowsze wersje nie są takie dobre. No, Sony lubi bawić się w dostępność. Wcześniej zrobili tylko takiego dziwnego pada. Teraz, co to jest? Action? Action Stick? Action Gamepad? Metal Gear Solid chyba. Na Snake. Okej. Nigdy nie grałem w żadnego Metal Geara. Co to jest? Zrobilibyście remaster Sekiro. Nie wiem po co. Sekiro jest zarąbiste. To jest pewnie jakiś nioch. Nioch, nioch, nioch. Nioch 3. Ojej. Nie grałem w jedynkę, nie grałem w dwójkę, ale w trójkę na pewno też nie zagram. W przyszłym roku dopiero. Będzie konkurował z GTA. O, PlayStation VR 2. To wygląda jak jakiś Thief? Coś w tym stylu? O, Legacy of Shadows. Git. Będzie można kraść ziemniaki. Kobietom. Uuu. Progresywne gry. Tides of Tomorrow. Biały koleś jest złoczyńcą. A czarnoskóra kobieta podaje ci dłoń. Zarobiście. <laughs> Astrobot. Podobno dostał jakąś darmową aktualizację wielką. To już czytałem. Więc zarąbiste. Starają się twórcy. To zawsze wygląda tak, że jak jakaś dobra gra staje się grą roku, to twórcy zaczynają się bardzo starać. Co to jest? Sea of Remnants. Ale to ohydnie wygląda. O Jezus. Ale ty nie rozumiesz, to ma ohydnie wyglądać. Jeszcze ta walka turowa. Czy to jest zrobione jak najszybciej zróbmy grę podobną do... Nie. Tak, walka turowa wróciła do łask. Róbmy czym prędzej. Sword of the Sea. Miecz morza.
No fajne. Zalatuje Journeyem. Troszkę mi się kolorki rozjeżdżają. Ja w ogóle nie wiem, czy to jest jakieś... Czy koleś wziął nagranie ze streama i po prostu to się tak rozjeżdża, czy u mnie to tak wygląda? Czy nie można się na niczym skupić? FBC Firebreak. Okej. Okay. <gasps> Deus Ex stary. Nigdy nie grałem. To są te wszystkie gry, które będą dostępne w PlayStation Plus. Resident Evil 2 i 3. A to są zremasterowane, czy nie? Riven. O, właśnie. I pokazali Bonda. I się okazuje, że Bond jest woke'owy, pomimo tego, że to jest jeszcze zanim zyskał ten status 007. Także z jednej strony się cieszysz, że ta gra wychodzi, a z drugiej strony takie... <gasps> Ghost of Yotei, tak? Jest! Dobrze, zgadłem. Kobieta, która... Co ona tam robiła? Która nawoływała do zdelegalizowania policji. Teraz gra ducha Yotei. June, July. W lipcu będzie. Gameplay. Avengersi. <gasps> Walka z Avengersami. Urocze. Jak dla fanów Avengersów, jak najbardziej. Była taka gra, która się nazywała chyba Infamous? Nie, Infamous to druga gra. Coś z In, gdzie były postaci z DC. Zrobiona chyba od twórców Mortal Kombata. No to to jest taka odpowiedź Marvela. Wszystko komiksowe. Fajnie to wygląda. No i to tyle chyba z tych gier wszystkich. Nie wiem, jak wam się podobało. Ja mam kilka gier, którymi się zainteresuję, ale nie mam takich gier, które chciałbym kupić. Mam nadzieję, że wam się podobał ten materiał. I jesteśmy w 9 minutach. Życzę wam miłego dnia. Na razie. Cześć, cześć.